Bo to
Koniec czekania! Walka wieczoru! Isamu kontra DJ Pallaside!
Isamu nie może przegrać, bo to byłoby dla niego porażką nie tylko sportową, ale też osobistą. Pallaside ma ten komfort, że może to przegrać, ale może też wygrać.
Ruszył!
Zobaczcie, co się dzieje!
I mamy rzut biodrowy!
Obalenie Isamu!
Dosiad! Jest dosiad!
Od razu mamy parter!
No bardzo mocno rozpoczęli panowie.
Dobrze rozpoczął Pallaside, ale Isamu był na to przygotowany.
Łapie, próbuje wychodzić, ale trzyma dosiad, trzyma go, trzyma, jeszcze kontroluje dosiad.
Będzie próbował z tego dosiadu wyjść.
Próbuje ustabilizować pozycję.
Jeżeli wyciągnął nauki z Ankos MMA, to z tego dosiadu ucieknie.
Uderza lekko. No i ruszają ciosy, lecą do głowy.
Punktuje, wszedł obecnie za plecy.
Obraca się, oddaje plecy.
Wstał DJ Pallaside.
I mamy stójkę, jest clinch.
DJ Pallaside, to on przeniósł tą walkę do płaszczyzny stójkowej, ale jest kolejne obalenie.
I mamy znowu obalenie. I jest dosiad. Ale Pallaside tutaj sklinczował od dołu, żeby nie mógł mu Isamu zadawać ciosów prawą ręką.
Tak, wybrał mu tą prawą rękę. Natomiast Isamu ma jeszcze lewą i tą lewą zadaje też ciosy pod prawy łokieć DJ-a Pallaside'a. To może boleć. Wchodzi znowu za plecy!
Oddaje plecy.
Czy będzie tam duszenie?
Zrzuci go, zrzuci go chyba. Oj!
Czy wejdzie duszenie?
Poprawił uchwyt.
Weszło duszenie Mataleo!
Mogą być! Co się dzieje? Nie, wychodzi.
Ale wykręcił się Pallaside! Jak on to zrobił? Jak on wykręcił się z tego duszenia?
Oj, łapie do duszenia, przechodzi do duszenia trójkątnego, złapał rękę.
Trójkąt rękami, czy to też się uda?
Będzie przechodzi pozycję, może być trójkąt.
Czy to wybrani?
Oddaje plecy, oddaje plecy, broni się.
15 sekund do końca pierwszej rundy wybronił trójkąt rękami DJ Pallaside!
Uderza. Zaczął egzekucję.
Niech on to przetrwa, będzie jeszcze druga runda!
Oj, chyba było uderzenie w tył głowy. No i zmiana pozycji.
Kolejna technika parterowa kończąca koniec rundy!
A i mamy koniec rundy.
Niesamowita dynamika pierwszej rundy.
To nie jest koniec walki.
DJ Pallaside
To nie jest koniec walki.
pokazał no naprawdę niezłe umiejętności parterowe. Wybronił trzy bardzo groźne pozycje.
Naprawdę gorąco w pierwszej rundzie, wiele się wydarzyło.
Aż nie chce się wierzyć, że DJ Pallaside rzeczywiście ma tak nieporównywalnie mniejszy staż treningowy, bo parterowo pokazał naprawdę niezłą defensywę.
Isamu też tam jest nieźle reanimowany w narożniku.
No tak, chyba potrzebują jego płuca trochę tlenu.
To może się skończyć nawet zwycięstwem DJ-a Pallaside'a. Sytuacja nie jest oczywista. Mimo że więcej akcji miał tutaj Isamu, to piękną defensywą wykazał się DJ Pallaside. Co przyniesie druga runda? Poszli! Ruszyli do drugiej rundy! Szuka szczęścia DJ Pallaside. Nie było podcięcie.
Aj! Szybko wstaje do góry.
Złapał w uchwyt gilotynowy DJ-a Pallaside'a.
Kolana, groźne kolana idą do głowy, dochodzą.
Jeżeli nie straci serca Pallaside, ruszył!
Ruszył groźnie. Złapał w klincz. No i przekładają się tutaj.
Teraz kolano powinno tam wyjść ze strony Isamu. Było podcięcie!
Piękne podcięcie w wykonaniu Isamu. No i
Tak trzeba to Szymonowi oddać, że obalenia przećwiczył.
jednak widać, te zapasy z dzieciństwa przekładają się na dzisiejszą walkę.
Mnóstwo obaleń, a obalenia są mocno punktowane. Samymi obaleniami można nawet walkę wygrać.
Oczywiście, że tak. Czyżby próba jakiejś dźwigni, nie?
Była próba Kimury z góry. Jest w dosiadzie Isamu, czyli pozycja zdecydowana, zdecydowanie dająca przewagę.
No i uderza.
Będzie próbował tam ground and pound robić, ale Pallaside też tą defensywę z dołu nadal reprezentuje.
Znowu klei. Tak,
Nawet będąc w tak trudnej pozycji.
Pallaside klei znowu te rączki, żeby nie mógł zadawać ciosów z góry Isamu. No ale powoli punktuje. Isamu punktuje i cały czas jest w dosiadzie.
Dobrze robi klinczując Daniel z dołu.
Sędzia może podnieść ten pojedynek, jeżeli nie będzie walka aktywna. To by było dobrym punktem dla DJ-a Pallaside'a.
Oj, i tutaj też jest taki klucz na bark, jest taka nieprzyjemna Kimura. Oby wybronił to DJ Pallaside. Wybronił! Ten gość z dołu jest niesamowity. Piękną defensywę, ale wiadomo, że defensywą się walk nie wygrywa. Koniec drugiej rundy!
Narożnik dobrze podpowiadał DJ-owi Pallaside'owi, żeby uciekał plecami do siatki, żeby wstawał od siatki. Od siatki jest o wiele łatwiej wstać niż na środku.
Na pewno nie takiego przebiegu walki spodziewał się Isamu. Isamu był pewien, że skończy to już w pierwszej rundzie. No ale zobaczcie, że jednak dobra poznańska, lubońska szkoła bardzo tutaj Pallaside'owi pomogła.
Doszedł cios na szczękę.
Tak, kilka ciosów tutaj naprawdę doszło. Ładnie, czysto. Bardzo ładne, czyste obalenia. O, Mateusz Borek. <laughs> Proszę, pozdrawiamy.
O, tam grozi komuś paluszkiem.
Ciekawe komu.
Komu groził?
Albo kibicuje.
Albo powiedział, to jest to.
Bardzo ładne obalenia Szymona Kasprzyka. Nikt chyba nie stosował na dzisiejszej gali tylu obaleń, tylu tak ładnych technicznie obaleń jak właśnie Isamu. Nie daj się obalić, krzyczy narożnik DJ-a Pallaside'a.
No musi teraz przejąć inicjatywę DJ Pallaside, jeżeli chce wygrać ten pojedynek. Bardzo dużo obaleń Isamu daje mu, myślę, dużą przewagę.
Pallaside zagra tutaj chyba w lotto. Będzie szukał tej szóstki, tego czystego trafienia, które zgasi światło Isamu. Oj, potężny front kick. Zachwiał równowagą DJ-a Pallaside'a. Wysoko garda.
Łapie, klinczuje i obraca go do siatki Isamu.
Mamy walkę pod siatką. Tutaj kolana mogłyby zakończyć tą walkę. To właśnie poszło kolano!
I poszło kolano w korpus. Na pewno poczuł oddech.
To jest bardzo niebezpieczne, zwłaszcza pod siatką, kiedy nie ma tutaj ucieczki do tyłu.
To kolano było naprawdę mocne i doszło do celu.
Ale bardzo dobrze trzyma się DJ Pallaside. Niesamowite, jestem pełen podziwu.
Pallaside zaprasza go do walki Isamu rusza i trafia.
Dostał trochę gonga Daniel Pawlak. Zgubił trochę defensywę.
Troszkę obraca plecy DJ Pallaside.
Isamu ciężko oddycha. Wszedł teraz na udo ten low kick DJ-a Pallaside'a.
Ruszył z głową, próba obalenia. Nieudana. Uderza, obija. No i mamy sprowadzenie.
I sprowadził do żółwia DJ-a Pallaside'a. Co w tym żółwiu będzie próbował wykręcić Isamu? Czy będzie atakował, czy będzie próbował wpinać się nogami?
To jest bardzo, bardzo dobra pozycja do bicia. Powinien cały czas uderzać, jeżeli chce wygrać ten pojedynek.
Obija boki DJ-a Pallaside'a Isamu.
Trzyma, kontroluje, widać, że zapasy nie są mu obce.
Chyba gra na czas. Wstał! Posłuchał narożnika!
I znowu obalił.
Podjął próbę wstania!
No i mamy wpięcie, mamy wpięcie.
Ale odsłonił znowu plecy! Isamu wpina się za plecy DJ-a Pallaside'a! Czy wpiął ręce do duszenia? Kilka sekund do końca walki!
Bije, trzyma i bije.
Nie klepnie tego DJ Pallaside! Koniec! Koniec tego emocjonującego pojedynku!
Niesamowita obrona DJ-a Pallaside'a, ale tak jak już mówiłem, obroną nie wygrywa się pojedynków. Zdecydowanie więcej skutecznych ataków miał tutaj Isamu, ale to nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, bo to jest jedna z tych walk, gdzie zwycięzców jest dwóch. Owszem, jestem nadal trochę stronniczy, ale zupełnie obiektywnie mówiąc, tutaj zwycięzców powinno być dwóch. Tak powinniśmy ich traktować.
No ja myślę, że jednak ręka Isamu będzie w górze. 3 rundy kontrolował, świetnie obalał, wiele sprowadzeń, cały czas kontrola, no i sporo punktujących uderzeń.
Dokładnie, punktacja na pewno przemawia za Isamu. Natomiast gdyby to był pojedynek na defensywy, <laughs> tutaj wygrałby DJ Pallaside. Bardzo ładny pojedynek, elegancki. Nie było tutaj żadnych brudnych zagrywek, nie było fauli.
Elegancko.
Było czysto, były fajne techniki parterowe, było trochę stójki, były przede wszystkim no, fajne, bardzo fajne obalenia Isamu.
Drodzy Państwo, przyszedł czas na werdykt. Zapraszam do środka. No zwycięzcą tej walki akurat nie jest bonus. Zwycięzcą walki wieczoru Fame MMA 3 zostaje Szymon Isamu Kasprzyk!